Ta przerwa reprezentacyjna, e, która jest za nami, dwa tygodnie pauzy od ligi, to coś dobrego dla nas.
No na pewno ważny okres przed nami i ta przerwa, wydaje mi się, wpłynie na nas korzystnie. Mieliśmy trochę więcej czasu na to, żeby popracować i, i jakby przeanalizować to, co było za nami i co przed nami. No ale z kolei też nie było wszystkich, trochę rozjazdów, powoli zbieramy się wszyscy i, i te treningi będą wyglądały w pełni tak jak było to przed, przed rozjazdami.
To nie jest tak, że my przegrywamy w lidze. My mamy tak naprawdę jedną przegraną w tym roku w Lotto Ekstraklasie. Zdarza nam się więcej remisów, a te, te wygrane gdzieś, gdzieś czasem powinny przyjść.
No na pewno tak, ale te remisy, które mieliśmy wcześniej, były dla nas porażką. Chcieliśmy te mecze wygrać i jakby odskoczyć e, albo doskoczyć do, do góry tabeli, ale no nie udało się, dlatego sytuacja nasza się pogorszyła znacznie i teraz musimy w każdym meczu e, szukać punktów e, i z takim jakby nastawieniem jedziemy do, do Warszawy.
Nasz skład pokazuje, że mamy naprawdę solidne nazwiska, możemy powiedzieć, już w Europie, bo, bo Adam Dziurcia zagrał przeciwko mistrzowi Europy siedemdziesiąt minut. Spas Delew wrócił jako strzelec dwóch bramek w eliminacjach do Mistrzostw Świata.
Były gratulacje. Na pewno Spas pokazał, że, że potrafi z najlepszymi i wierzymy w nich, że tutaj w naszej lidze pomogą nam wygrywać i, i zdobywać punkty. No na pewno fajny okres mają, tylko przełożyć tutaj na nasze boiska. Naprawdę liczymy na nich bardzo.